Kopiować z Kika nasze materiały, wrzucać na TikToka, obrażać, zarabiać na tym sobie, bo mają konta zagraniczne, to was w chuja robią, bo na nas mają grube tysiące dolarów i naginają, kurwa.
Nie, Palinek. Palinek, nie mogą zarabiać na naszym wizerunku.
TikTok nam już odpisuje, już.
Dobra, Daniel, po kolei, nie? Ludzie w większości znają cię z shotów, nie? Jest bardzo, bardzo wąskie grono, nie? Które siedzi 14 godzin na waszym streamie, nie? Bo to tylko świadczy o tych ludziach, że jak ludzie mają czas, żeby 14 godzin oglądać wasz stream, to ewidentnie jest coś z nimi nie tak. Chyba nie muszę tego tłumaczyć, bo jak komuś muszę, to znaczy, że z kimś jest również coś nie tak. Więc ludzie znają cię z shotów, ale jestem jak najbardziej na tak, żebyś zgłosił wszystkich shoterów, nie? Zgłoś wszystkich shoterów, niech znikną twoje treści z TikToka. No po prostu niesamowite, nie? Sam przysłużysz się temu, że znikniesz z TikToka. Że wszystkie twoje treści znikną z TikToka. Przecież to jest niesamowite, Daniel. Zrób tak, wszyscy cię wspieramy w tym, co chcesz zrobić. Zgłoś wszystkich shoterów, niech wszystkie twoje treści znikną z TikToka. To jest po prostu najlepszy prezent, jaki sprawisz wszystkim na święta, nie? Że treści z Danielem Magicalem znikną z TikToka.